Mi się wydaje, że my mamy swojego Bernardo Silva, tylko musi się bardziej od, otworzyć, być bardziej odważny w zagraniach i to jest Lewandowski i też ma, mamy następców.
To kolejny przykład Bruno Fernandes.
Też nie. Ja uważam, że nie.
Nie.
Ja też uważam, że nie.
Eee, Ruben Dias. Może obronę wzmocnimy?
Na pewno potrzebujemy wzmocnienia w obronie, a jak nie wzmocnienia, to na pewno potrzebujemy większej stabilizacji, ponieważ jeszcze ta drużyna nie gra tak, jak powinna i osobiście jestem zawiedziony, jeżeli chodzi o Bednarka, jeżeli chodzi o Kiwiora, bo uważam, że z takim doświadczeniem w, Premiership, w Premiership oni powinni już tak jakby przodować w obronie.
Mhm. Pana zdaniem? Ruben Dias?
Eee,
Lewandowski wnie- więcej wnosi do gry?
Na pewno, ale tak jak kolega powiedział, obrony nam brakuje. Jeszcze dużo, dużo pracy jeszcze cały zespół musi zrobić, żebyśmy zaczęli lepiej grać. To na każdej pozycji coś nam brakuje tak naprawdę.
Nie no, ja tak, też tak uważam, że to jednak jest całkiem inny gatunek zawodnika, więc.
Ja jeszcze chciałbym powiedzieć, że uważam osobiście, że nie doceniamy wartości, jakiego, jaką mamy, jeżeli chodzi o Lewandowskiego, ponieważ choć pomimo tego, iż miał słabsze okresy albo w telewizji nie było widać, co daje drużynie, to wydaje mi się, że on wprowadza profesjonalizm, gdzieś trzyma to wszystko w ryzach i uważam, że jego osiągnięcia zarówno w lidze, w, tak jakby w, w lidze, w grze klubowej, jak i reprezentacji, to już za naszego życia ciężko będzie to odnowić. I dlatego powinniśmy się cieszyć, że możemy być świadkami takiej pięknej historii, tych bramek, tych akcji i dostarcza nam wielu emocji.
No to ostatnie takie porównanie Cristiano Ronaldo. Czy wymienilibyście e, panowie Roberta na Cristiano?
Eee, jeżeli tylko piłkarsko patrząc na to, to, to tak, ale serce bije za Lewandowskim.
No tak, jednak Robert to jest nasz człowiek.
Tak, ja uważam, że yy, Cristiano Ronaldo to jest jeden z najlepszych piłkarzy na świecie, także pewnie on by był wzmocnieniem każdej reprezentacji, ale uważam, że my powinniśmy jak najwięcej wyciągać z Lewandowskiego i uważam, że on też daje dużo naszej reprezentacji i niekoniecznie Cristiano dawałby tyle samo.
Czy zamieniłbyś Roberta Lewandowskiego na któregoś z tych piłkarzy? Bernardo Silva,
Nie.
Bruno Fernandes, Rafael Leão,
Nie. Również nie.
Ruben Dias,
Również nie.
Cristiano Ronaldo.
Również nie.
Czy na jakiegoś Portugalczyka wymieniłbyś Roberta?
Nigdy.